Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj Wam powiem, jak rozpoznać, czy kurka będzie się niosła i kiedy w ogóle zacznie się nieść. Generalnie przyjęło się, że kury powinny zacząć się nieść mniej więcej między 19 a 22 tygodniem i ogólnie jest to prawda. Natomiast wiadomo, że w momencie, kiedy kurki kupujemy, no to wtedy one muszą się przyzwyczaić trochę do warunków i zajmie to trochę czasu. Jak zatem sprawdzić, słuchajcie, kiedy ta nieśność się zwiększa i jak na to zwracać uwagę? Więc po kolei. Po pierwsze, słuchajcie, jak sprawdzić, czy w ogóle kury się niosą? No przede wszystkim to, na co możemy zwracać uwagę, jeden z widzów właśnie tutaj też to napisał, to jest oczywiście duży grzebień u kury. Ta kura ma duży grzebień, chociaż może aż tak tego nie widać. Natomiast generalnie, słuchajcie, patrząc na kury, już nie wychodząc, bo bardzo wieje, natomiast generalnie możecie zauważyć, że te wszystkie kury dorosłe mają po prostu duże grzebienie. Jest to spowodowane tym, że one po pierwsze się niosą, a po drugie są już dorosłe. Kury młode, które jeszcze się nie niosą, grzebyki będą miały bardzo małe i będzie charakterystyczne, na pewno je zobaczycie. Natomiast jeżeli one będą bardzo postrzępione, to może się okazać, że kura jest chora, a niekoniecznie jest młoda, ale o tym też zaraz powiem. Druga oczywiście cecha to jest właśnie poszerzenie się miednicy, poszerzenie się nóg. Tutaj nie mam kury stricte młodej, którą kupiliśmy dopiero, natomiast jak na wiosnę zakupimy kury, to pokażę Wam różnicę. Jeżeli chodzi o nogi, no to tutaj słuchajcie, skoki same w sobie, czyli nogi, kończyny u kury po prostu będą szersze i będzie trochę inny rozstaw. Można to zauważyć, jeżeli macie kurkę starszą i młodszą w hodowli, to sobie zerknijcie, doskonale to widać. Kolejny czynnik, słuchajcie, jak można to sprawdzić, to jest sama w sobie dojrzałość u kury, czyli po prostu patrzymy na nią, patrzymy na kurę młodą i na kurkę starszą i widzimy, że ta ma trochę inne gabaryty. Oczywiście mówię o tej samej rasie, bo są różne rasy kur i każda rasa kur charakteryzuje się trochę czym innym, jeżeli chodzi o wielkość, o wygląd, więc tutaj akurat jeżeli chodzi o te kurki, no to tutaj możemy zwrócić uwagę właśnie na gabaryt u niej. No i ten gabaryt, słuchajcie, sam w sobie, tak jak tutaj widzicie tą kurkę, to czy nawet nie tą kurkę, o na przykład tą kurkę, sam gabaryt, słuchajcie, w sobie widać, że ta kura jest dość duża i też te skoki ma dość mocno rozstawione. Grzebień też ma duży czerwony, także to wszystko, co Wam mówiłem. O, tak samo jak tamta kurka, która tam chodzi, słuchajcie, jest to samo tak naprawdę, więc tu się to niczym nie różni. Jak jeszcze możemy to sprawdzić? No przede wszystkim, jeżeli ta kura, kupujecie kurę dorosłą, a nie kurę bardzo młodą, to będzie miała raczej wszystkie pióra, nie powinna być wylniała. Jeżeli natomiast nie będzie miała piór, może się okazać, że po prostu ta kura była zwyczajnie chora, no i wtedy mamy już dość duży problem, musimy sobie jakoś z tym wszystkim poradzić. Jeżeli chodzi o kolejny aspekt, czyli podsumowując to, co powiedziałem, po pierwsze to jest duży czerwony grzebień, po drugie to jest rozstaw nóg, no i po trzecie to jest ogólnie gabaryt tej kury, że po prostu porównując kurę młodą z kurą starszą tej samej rasy, tamta będzie zwyczajnie większa i taka bardziej dojrzalsza. Więc tak to możemy, słuchajcie, mniej więcej oceniać. Co jeszcze ważne i co jeszcze można o tym powiedzieć, to jest przede wszystkim, o teraz popatrzmy trochę tutaj na tą kurkę. Rasy są te same, natomiast to są wszystkie kurki, które się niosą. Ja zauważyłem to z moich obserwacji, tylko tak, słuchajcie, wynika, że faktycznie nad głową, jak widzicie, tutaj mają taki jakby to powiedzieć, taki garb, trochę mają to wszystko powiększone, to też charakteryzuje właśnie kurkę, która jest starsza. Zaraz jak ta kura się wyprostuje, albo na przykładzie innych kur mogę wam pokazać, jak sobie zauważycie nawet u siebie w hodowli, jak kury chodzą, to mają tak głowę, potem mają nisko i potem bardzo często mają tak wysoko, o tak jak tu widzicie. To bardzo często też jest cecha charakterystyczna, że ta kura po prostu jest dojrzała, że jest dorosła. No i to są takie podstawy. Jeszcze słuchajcie, tylko tu bardzo trudno będzie to zauważyć, to jest oczywiście dźwięk, czyli kwoczenie u kury i tutaj słuchajcie, jakiekolwiek dźwięki, bardzo często kury młode, a kury stare jakbyśmy porównali, czy kury, które już się niosą, będą miały trochę inny dźwięk gdakania i ten dźwięk, słuchajcie, możemy zauważyć, ale to po prostu musimy sprawdzić na paru kurkach. Także to są takie najważniejsze, słuchajcie, aspekty, po czym możemy zweryfikować i myślę, że to jak najbardziej powinno wystarczyć. Myślę, że tutaj pytanie też się pojawiło ze względu na to, że część z Was po prostu zastanawiała się, jak to można zweryfikować, no bo wiadomo, kupując kury czasami możemy zostać oszukani, ktoś może nas przysłowiowo mówiąc wyrolować, więc warto by było wiedzieć, jak do tematu podejść i na co zwrócić uwagę. Kolejna, słuchajcie, bardzo ważna rzecz, o tutaj jak widzimy właśnie kurki. Proszę bardzo, tutaj sobie niosą jajka, ale generalnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o te kury, to ja mam wszystkie w hodowli kury dorosłe, więc bardzo trudno będzie po prostu akurat to zweryfikować, żeby Wam pokazać na przykład na przykładzie młodych kur, jak to wygląda. Kolejna rzecz bardzo ważna, słuchajcie, no to jest przede wszystkim to, że jeżeli coś jeszcze można by było faktycznie do tego dodać, no to jest oczywiście to, jak kurki się kręcą wokół gniazd. Wierzcie mi lub nie, ale to można zauważyć, jeżeli kury się kręcą blisko gniazd i mają tak jakby ten instynkt, oczywiście nie wszystkie kury będą się od razu niosły do gniazd, ale będziecie w stanie to zauważyć po prostu trochę kury obserwując. Tak jak mówię, no nie jestem Wam w tym momencie w stanie tego pokazać, ponieważ ja mam same starsze kury w hodowli, ale generalnie mniej więcej tak to wygląda, po prostu będzie można to zauważyć w momencie, kiedy kurki zjedzą, potem będą się gdzieś kręciły na przykład w koło gniazd. Kury, które w ogóle nie będą zainteresowane nieśnością, raczej w ogóle do tego gniazda nie będą podchodziły. Oczywiście nie jest to złota reguła, nie zawsze to działa, ale wiem, że w jakiś sposób się to sprawdza. To, co jeszcze mogę Wam powiedzieć, ale to też chcę powiedzieć od razu, że to nie jest reguła, nie tyczy wszystkich ras kur, to jest ogon, słuchajcie. Jeżeli ten ogon jest trochę nastroszony do góry, co widać u większości kur i ona ma ten ogon długi, to najprawdopodobniej się niesie, nie wylniała, nie ma pierzenia się u kury, czyli ona się będzie Wam niosła. Natomiast jeżeli ten ogonek będzie mały, to najprawdopodobniej ta kura jest młoda. Tak naprawdę jak najłatwiej to zauważyć, to przede wszystkim to, że kurka ma mały grzebień i po prostu jest taka bardzo delikatna jak na swoją rasę. Więc najłatwiej byłoby to rozpoznać właśnie na rosach. Zresztą jak sobie cofniecie Albo wpiszecie na YouTubie młode kury czy hodowla młodego drobiu, spacja, nazwę mojego kanału, to wam wyskoczą kurki młode, które kiedyś zakupiliśmy i zobaczycie wtedy mniej więcej, czym one się różnią od tych kurek starszych w hodowli. Także trochę tego jest, natomiast wiedza jest, słuchajcie, na tyle cenna, wydaje mi się wartościowa, że każdy powinien mniej więcej się z nią zapoznać, jeżeli jest hodowcą i się tym w jakiś sposób interesuje. To, co jeszcze mogę wam powiedzieć, o tak jak widzicie, no ta kura też ma dość szeroki rozstaw. No i trochę się zmienia właśnie ten gabaryt u niej przede wszystkim i to po tym widzimy. Ten grzebień też jest duży, oczywiście może nie taki duży jak u niektórych ras, o ta czerwona, ta czarna kurka ciemniejsza właśnie jarzębata ma trochę większy grzebień, ale to generalnie nie przeszkadza. Tutaj zobaczcie ten rozstaw cały, ten ogon, no po prostu to widać, więc myślę, że my pewne rzeczy po prostu jesteśmy w stanie zweryfikować, zauważyć sami i nie potrzebujemy do tego jakichś tam specjalnych, słuchajcie, narzędzi, specjalnych innych możliwości, które na to nam pozwolą. A jeżeli już będziecie to wiedzieć, to wiedza jest na tyle cenna, że po prostu nikt nie będzie w stanie was oszukać, ze względu na to, że już będziecie wiedzieli, jak to akurat rozpoznawać. To, co mogę jeszcze wam powiedzieć z doświadczenia, to jest to, żeby mniej więcej szukać paru czynników, nie sugerować się tylko jednym, a oczywiście najważniejszym jest ten gabaryt i grzebień u kury. Cała reszta to są dodatki, inaczej tego, słuchajcie, no ciężko będzie to zauważyć, nie da się tak o po prostu tego sprawdzić, ale jeżeli ktoś trochę obcował z kurami, miał parę kur w swoim życiu, miał jakieś tam przygody z tym związane, no to jak najbardziej będzie w stanie mniej więcej sobie sprawdzić, jak to wygląda. Więc tyle ode mnie. Prośba do Was oczywiście o łapkę w górę i subskrypcję, żebyście napisali komentarz, napisali, co Wy na ten temat myślicie. No i oczywiście już widzimy się w kolejnym odcinku. Parę odcinków jest dla Was przygotowanych, także mam nadzieję, że tutaj na dniach uda się spotkać, uda się zobaczyć i wtedy to wszystko Wam przedstawię, wrzucę Wam kolejny film. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia. Hej!